Cześć wszystkim. W tym filmie przetestuję kolejną ostrą przekąskę. Tym razem będzie to mega ostra babeczka, tak zwana Land Mine Peanut Butter Cup. I to jest babeczka od amerykańskiej firmy Willy Pete Chocolates. Nabyłem tą babeczkę w Puckerbutt Pepper Company. Firma Willy Pete wyprodukowała mega ostre czekolady wyzwaniowe, takie jak M O A B, Nightmare czy Nemesis, które wcześniej jadłem na swoim kanale i pokazałem, że one były naprawdę bardzo ostre. I to babeczkę zbliżę Wam do kamery. Tak się ona prezentuje. Tutaj widzimy na etykiecie czaszkę. Tutaj firma ostrzega, że to nie jest po prostu zwykła babeczka z masłem orzechowym. I napisali, że dodali najlżejsze papryki, takie jak Ghost Pepper i Carolina Reaper. Jeszcze z tyłu opakowania można, za można zauważyć, że skala ostrości jest prawie najwyższa, warning. I tutaj mamy poziom ostrości sześć na siedem. I w ogóle podano, że waga tej babeczki to jest sto siedemdziesiąt gramów. Przygotowany mam ręcznik papierowy na wypadek. Czekolada M O A B miała poziom ostrości siedem na siedem, więc zobaczymy, jak ta babeczka wypadnie w ostrości, no i smaku. No, no to zanim rozpakuję, to jeszcze zerknę, czy się nagrywa, dla pewności. I ja ten test zrobię tak, że spróbuję zjeść to całą babeczkę bez popijania, a po zjedzeniu całej babeczki spróbuję wytrzymać pięć minut afterburna. No to rozpakuję. Dość spora ta babeczka jest. Yy, pokażę wam z bliska.
Wygląda niewinnie, po prostu wygląda jak zwykła babeczka. Więc yy, wygląda niepozornie i wygląd może oszukać. Yy, czuję zapach masła orzechowego. Czuję zapach czekolady. Yy, zapach papryk czuję tak yy, bardzo mikroskopijnie. Prawie w ogóle go nie czuję. Więc yy, głównie mi się wybija zapach masła orzechowego. Więc zapach jest bardzo słodki i przyjemny. No to zaczynam test. trzy, dwa, jeden, start. Bardzo miękka. O, tu jest takie nacienie. Yy, możecie tu zobaczyć. Już od razu po pierwszym gryzie czuję ostrość. W smaku rewelacyjne. Czuję masło orzechowe. I to nadzienie. I czekoladę czuję. Ostrość jest całkiem wyraźna. Im dłużej jem, tym ostrość bardziej się nasila. Ale smaku papryk nie czuję, tylko po prostu czekoladę i masło orzechowe. Czuję na ustach ostrość. Najbardziej na języku. Bardzo kremowa i miękka jest, łatwo się ją je.
Zjedzone? No to zaczynam afterburn. No powiem wam, że ostrość poczułem i to wyraźnie. Ostrość wyraźnie poczułem od pierwszego gryza. I wraz z każdym kolejnym gryzem ostrość rosła w górę. I czułem po prostu narastającą ostrość przy każdym przełykaniu. No więc jak dla mnie ostrość jest tak niewiele niższa niż w przypadku czekolady M O A B. Ale mogę powiedzieć, że, że dla kogoś, kto nie lubi ostrego lub kto zaczyna przygodę z ostrością, no to odradzam tą babeczkę, no to, no bo ostrość może już naprawdę wypalić. Ale jak ktoś ma większe doświadczenie z ostrością i zjada najostrzejsze papryki, no to ostrość będzie akurat przyjemna. Natomiast jeżeli chodzi o wrażenia smakowe, no to jak dla mnie w smaku był, babeczka była naprawdę zaskakująco dobra, ponieważ czułem smak masła orzechowego, czułem smak czekolady. Babeczka była bardzo miękka i łatwo się ją jadło. I też czułem to rozpływające się nadzienie z nutą masła orzechowego. I to samo nadzienie było bardzo, bardzo słodkie i dobre smaku. Wrażenia smakowe trochę załagodzają ostrość, ale niewiele brakuje do ostrości M O A B. Naprawdę wiele.
No więc ten produkt mogę naprawdę polecić doświadczonym ostrożercom. I myślę, że nawet y, osobom, które już mają duże doświadczenie z ostrością, no to już ostrość nie będzie zawodem. Zobaczę, ile minęło. Jeszcze minuta pięćdziesiąt została. Y, no więc y, minęły trzy minuty po zjedzeniu tej babeczki. Y, po dwóch i pół minutach y, ostrość z buzi już zaczynała schodzić. Tak powolutku. Ale nadal ta ostrość buzi wyraźnie czuję w gardle. I wcale ona nie chce tak szybko zejść. W sumie tyle, co chciałem wam przekazać odnośnie tej babeczki. Zaraz upłynie pięć minut. Już tak powolutku robi się delikatny katarek przed, przez tę ostrość. pięć minut minęło. A więc na koniec przejdę do podsumowania tej babeczki. A więc podsumowując, ostrość była naprawdę wyraźna. Ostrość była wyczuwalna od pierwszego gryza. Potem wraz z każdym kolejnym kęsem rosła.
A potem po zjedzeniu ostrość trzymała się w buzi przez dwie minuty na wyraźnym poziomie. Potem już zaczęła się uspokajać. Ale mimo że minęło już pięć minut, to nadal czuję rozpalanie w gardle, ale który teraz już ostrość zeszła do takiego przyjemnego poziomu. A więc jak dla mnie niewiele ustępuje ostrości od czekolady M O A B, tej wyzwaniowej. A jeżeli chodzi o wrażenia smakowe, no to jak dla mnie są rewelacyjne, ponieważ czułem bardzo dobrze smak masła orzechowego cały czas. Czułem bardzo dobrze smak tego rozpływającego się nadzienia orzechowego w buzi i konsystencja była naprawdę miękka, kremowa i przyjemna. Smaku papryk nie czułem, tylko czysto ostrość i masło orzechowe i czekoladę. A więc polecam ten produkt za naprawdę już całkiem pokaźną ostrość i za super smak. Dzięki za obejrzenie, cześć!